No i tak, hejka, siemka, witam wszystkich. Jestem tutaj dzisiaj na stacji Tychy Zwaków. Po wczorajszym filmie Gras Plus pozdrawiam Was, chłopaki, na temat aplikacji tej Randonautica. <laughs> Zainstalowałem sobie tą aplikację i że wczoraj mnie ta aplikacja to powiadamia, że właśnie tutaj niedaleko w lesie, tutaj na Żwakowie coś ciekawego jest. To praktycznie przy samym wejściu, jak się włączy nawet nawigację, to praktycznie pokazuje, że jesteśmy już na miejscu. Wyznacz trasę. No zobaczymy, co z tego będzie.
Jesteś na miejscu.
Zobaczcie, doszliśmy na miejsce tej aplikacji. No zobaczymy, czy to coś tu dziwnego jest w okolicy, czy nie. Że wchodzimy do lasu. <laughs> No wczoraj sporo takich właśnie filmów obejrzałem na ten temat. I, że tak powiem, wciągło mnie to. Nie wiem, co mnie czeka. Co będzie. Komary jeszcze nie chlają. Jeszcze pokazuję, żeby jeszcze iść troszeczkę. Nie wiem, czy to dobrze widać będzie. A jesteśmy w tym lesie, co właśnie też tutaj sprzątam. Po lewej stronie, ale dzisiaj idziemy w innym celu. No, ludzie po lesie chodzą. No, niczego nieświadomi tego, że coś tu na nich może czyhać. Tak właśnie wczoraj obejrzałem sporo, sporo filmików na temat tej aplikacji Randonautica. No i powtórzę się pewno jeszcze raz, ale no wciągnął mnie ten temat. Nie wiem, co mnie czeka. Niby powinno się iść z kimś, nie samemu. No ale co, takie realia są. Komary jeszcze nie gryzą, bo za gorąco. A tutaj mamy iść w prawo. O, krzywy.
Lepsze pokrzywy niż komary. Słuchajcie, to jeszcze puszka tam jest z Lecha Free. Ale my nie po to. Nic komary, kurczę, gryzą. Szukamy czegoś niespodziewanego w tym miejscu. Kurde! Ja pierdzielę, co to jest? Widzieliście? Kto to tu tak zrobił? Ja pierdzielę. Kurczę, tam coś się rusza. Ja. O kurde. O. Kurwa mać, ja. A.